Hej! Gwiazdą naszego dzisiejszego odcinka będzie, a właściwie będą nasze wall decory. Zarówno zwolennicy tradycji, jak i nowoczesnych rozwiązań znajdą w naszej ofercie wall decorów idealny produkt dla siebie oraz swoich klientów. Zaczynamy! Alu-Dibond. W przypadku tego produktu fotografie nanoszone są na powierzchnię aluminiowej, szczotkowanej płyty techniką nadruku U V. Są lekko połyskujące i naprawdę niebanalne. Do wyboru macie trzy opcje. Alu-Dibond klasyczny. Tutaj zdjęcia zajmują całą powierzchnię płyty aluminiowej. Alu-Dibond na dystansie. Środek to oczywiście szczotkowany aluminium, które dodatkowo osadzone jest na dystansie i montowane do czarnej płyty M D F. Ten produkt posiada również opcję wykończenia paspartu, czyli zamiast M D F-u możecie wybrać paspartu. Alu-Dibond w ramie. Po raz kolejny mamy do czynienia z aluminiową płytą, która jest szczotkowana. Tył jest z M D F-u, a wszystko osadzone w czarnej ramce. Kolejny rodzaj naszych produktów w kategorii Wall Decor to wydruki w ramce. Jak sama nazwa wskazuje, są to produkty, które znajdują się w ramce. A co znajduje się w ich środku? Fotografie wydrukowane na papierze Canon Satin lub Mohawk Eggshell. Dodatkowo wokół zdjęć możecie wybrać opcję z ramką Passepartout. Wydruki akrylowe w naszej ofercie możecie spotkać pod dwiema postaciami. Pierwszą z nich jest akryl klasyczny. Wówczas całe zdjęcie będzie znajdowało się pod akrylową powierzchnią. Drugą opcją jest akryl na dystansie. W tym przypadku również całe zdjęcie będzie znajdowało się pod akrylową powierzchnią, jednak zostanie zamontowane na dystansie do czarnej płyty M D F. W przypadku akrylu na dystansie zamiast płyty M D F możecie również wybrać opcję z paspartu. Wydruki z akrylowym wykończeniem to fotografie drukowane na matowym papierze syntetycznym techniką druku pigmentowego. Na zdjęcia nanoszona jest płyta akrylowa o grubości sześciu milimetrów i to właśnie ona tworzy efekt szkła. Fotoboard to kolejny produkt, który zasila szeregi naszych wall decorów. Możecie zdecydować się na opcję z M D F lub na opcję z pianką. I ostatnia już pozycja na liście naszych wall decorów. Fotoobraz. Wydruk naciągany jest na drewniane, a dokładniej rzecz ujmując sosnowe ramy o dwóch rodzajach grubości, dwóch oraz czterech centymetrów.
Z kolei tył będzie wykończony filcem. Pamiętajcie, że nasze wall decory występują w wielu różnych formatach. Pamiętajcie również o tym, że jest to produkt wszechstronny i możecie dopasować go do każdego rodzaju fotografii. A dzięki naszemu N-Designerowi Pro możecie zaprojektować je dosłownie w kilka sekund. Na dziś to tyle. Do następnego!